Centralnie tylko gdzieś pod ten, tak kawałek tam, gdzie stoimy, no na wschodzie, za
Przyjechaliśmy tutaj tym pięknym samochodem, aby poinformować Państwa, że jesteśmy partią, która chce prawdziwej wolności w naszym kraju, czyli na początek depenalizacji, a potem legalizacji wolnych konopi.
Żeby go gdzieś tu przypiąć.
Interesują nas trzy rzeczy. Po pierwsze, koniec z karaniem osób rekreacyjnie używających marihuanę, zalegalizowanie marihuany w celach medycznych i ułatwienie produkcji marihuany, w sensie, przepraszam, ułatwienie produkcji konopi przemysłowej. Ja jeszcze pozwolę sobie
Zapal symbolicznego jointa. Nie gadaj tyle, chłopie.
jedną ciekawostkę Państwu powiem dla sceptyków. Amsterdam i Holandia, który ma
Wszyscy dorośli ludzie mamy swoje nałogi. Dla jednych jest to zakupoholizm, dla innych są to papierosy, dla trzecich alkohol, dla jeszcze innych religia. Mam tu ze sobą najnowszą książkę Janusza Palikota Zdjąć z Polskę z krzyża. To dopiero jest uzależnienie dla wielu Polaków.